Dzień dobry, witam na blogu stolydrewniane.pl. Nazywam się Mirek i chciałem dzisiaj kilka słów powiedzieć na temat pielęgnacji powierzchni drewnianych powlekanych olejowoskami. Stoły wykańczane są generalnie w dwóch technologiach. Są lakierowane lub wykańczane olejowoskami. I my dzisiaj skupimy się na tych wykańczanych właśnie olejowoskami. Powierzchnie stołów wykańczanych olejowoskami wymagają codziennej pielęgnacji, tak jak wszystkie powierzchnie z naturalnego drewna. Wymagają też konserwacji, ale o tym innym razem. Meble wykańczane olejowoskami stają się coraz bardziej popularne, jednak ich nabywcy ze względu na nieznajomość tematu mają obawy co do ich utrzymania w czystości i pielęgnacji. Chcę powiedzieć, że nie ma się czego obawiać. Meble wykańczane olejowoskami to najlepsze połączenie natury drewna z naturalnym wykończeniem. Dzisiaj chciałem pokazać właściwy i prosty sposób pielęgnacji stołu. Na naszym blogu chcemy pokazać, że pielęgnacja stołów wykończonych olejowoskami to czynności proste i zapewniam Was, że każdy może je wykonać. Bieżąca pielęgnacja dzieli się na dwie czynności: na czyszczenie i pielęgnację. I teraz chcę się skupić na tej pierwszej czynności, czyli na czyszczeniu stołu. Różne sytuacje mogą się na stole zdarzyć. W końcu jest po to, żeby go używać, żeby funkcjonował u nas w domu jak należy. Chcę jeszcze dodać, że powierzchnie powleczone olejowoskiem, wykończone olejowoskiem mają właściwości antystatyczne, więc suche rzeczy absolutnie nie sprawiają żadnego problemu, żeby je z tego stołu ściągnąć. Jak widzicie, bez problemów usuwamy to czystą dłonią. Oczywiście zdarzają się sytuacje różne, tak? Przy stole jemy, przy stole robimy różne inne rzeczy i zdarza się tak, że ten stół zostaje w jakiś inny sposób zabrudzony. Wylewamy ciecze, wylewamy płyny. Mam na myśli wszystko absolutnie, co można wylać, czyli od wody przez wino, kawę, rosół, sos i tak dalej. Proszę się tym również nie przejmować. Są to powierzchnie, które są na to odporne, oczywiście do pewnego czasu. To nie chodzi o to, żeby natychmiast lecieć do kuchni i ścierać to, co się wyleje. Można spokojnie dokończyć posiłek, a później wstać, wziąć z kuchni czystą szmatkę i najpierw może zebrać to, co na stole się pojawiło, tak, żeby ta powierzchnia, żeby tej powierzchni nie rysować później.
Zebrać najpierw to, a następnie najlepiej wilgotną szmatką przetrzeć powierzchnię. Jest już czysta, ale mokra. Proszę pamiętać, że żeby z jakiegoś powodu albo w ogóle korzystając z powierzchni mebli powlekanych olejowoskami z naturalnego drewna, nie zostawiać w taki sposób mokrej szmatki na dłuższy czas oczywiście, bo to przyznam, każdą powierzchnię może troszeczkę nadwyrężyć. Oczywiście ścieramy to wszystko na sucho i w taki sposób kończymy proces czyszczenia.